Na podstawie podanej średniej arytmetycznej poszczególnych liczb, czterech liczb oraz średniej arytmetycznej też dwóch liczb, mamy obliczyć, ile wynosi nam suma liczb A, B, C, D oraz ile jest większa od sumy liczb E i F. Na samym początku odnieśmy się do informacji w treści polecenia, czyli mamy podaną informację, że A, B, C, D, średnia arytmetyczna tych wartości liczbowych będzie wynosiła nam 9. Średnią obliczamy, że dodajemy te wszystkie wartości razem ze sobą, dzielimy przez ich ilość, czyli przez 4 elementy i w ten sposób otrzymujemy 9. Z tego przeliczmy sobie, ile nam będzie wynosiła ich suma, czyli przemnóżmy to wyrażenie przez 4, żeby pozbyć się tego mianownika. I w ten sposób otrzymujemy, że suma ich wynosi 36. Tak samo też robimy z tymi dwoma liczbami, czyli E i F, dodajemy ze sobą, dzielimy przez 2 i otrzymujemy 6. Pozbywamy się tej dwójki, w ten sposób otrzymujemy, że suma wynosi nam 12. Skoro teraz mamy obliczyć, o ile jest większa, to musimy obliczyć różnicę pomiędzy tymi sumami. No i w ten sposób otrzymujemy, że to jest wynik 24, czyli odpowiedź B. Jeśli chodzi o drugą część, musimy obliczyć średnią arytmetyczną wszystkich tych tutaj liczb, które są podane, czyli wszystkich tych sześciu. Dodajemy te wartości, skoro wiemy, że A plus B plus C plus D to jest 36, więc to miejsce podpisujemy 36. Natomiast miejsce E i F wiemy, że to jest wartość 12, więc będzie to 36 plus 12, a dzielimy to przez 6, bo jest 6 elementów. No i w ten sposób otrzymujemy, że to jest 48 szóstych, czyli 48 podzielić na 6 to jest 8, więc mamy już nasze odpowiedzi. Prawidłową odpowiedzią oczywiście w części 8 będzie odpowiedź B, natomiast w tym drugim będzie odpowiedź C.